Sport i supermoce to właśnie czeka na Was w kinie. A o jakie filmy chodzi? Przekonają się Państwo już za chwilę. Zapraszam na trzy K. Córka trenera to pierwszy polski film, jaki polecamy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jest to historia o ojcu i córce, którzy od wielu lat we dwoje jeżdżą na zawody tenisa ziemnego. Ona jest jego oczkiem w głowie, córeczką tatusia i jego wielką chlubą. On jest dla niej całym światem. Do czasu, gdy dołącza do nich Igor, dobrze zapowiadający się zawodnik. Filmy o tenisie powstają dość rzadko, dlatego warto zobaczyć, jak ten sport może połączyć ojca i córkę i ich podróż od jednych zawodów do drugich. Córka trenera to opowieść o rodzicielskiej presji i wychowaniu, które przybiera postać wojskowego treningu. Zrealizował ją Grzegorzek w niezobowiązującym, śmieszno-gorzkim stylu. Córka trenera zręcznie przywołuje klimat widziany z drogi małomiasteczkowej Polski, z barami i tanimi hotelami doskonale pamiętającymi P R L. W córce trenera zapalony, w pełni oddany dyscyplinie gracz jest tylko jeden, to Maciej, który nawet z pękniętą łękotką towarzyszy córce w biegu na dłuższy dystans. Wiktoria lubi wygrywać, bo uszczęśliwia wtedy swojego tatę. Dla niej samej tenis nie ma chyba większego znaczenia. Grzegorzek nie stworzył jednak paszkwilu na toksycznego ojca, który zmusza swoją córeczkę do morderczych poświęceń. W córce trenera widzimy raczej, co się dzieje, kiedy pasja nie przechodzi z pokolenia na pokolenie, kiedy córka nie chce przejąć pałeczki po ojcu. A niby dlaczego miałaby to robić? Dowcipny, nierzadko brawurowy film Grzegorzka przekonuje nas, żebyśmy zamiast projektować swoje fantazje na innych, zajęli się w końcu realizacją własnych marzeń. Dopiero wtedy mamy pewność, że piłka pozostanie w grze. W tym odcinku trzy K mamy coś również dla fanów kina, w którym efekty specjalne są najważniejsze. A jeśli główną rolę gra Brie Larson, to czego chcieć więcej?
So, Skrulls are the bad guys.
Kapitan Marvel to przede wszystkim opowieść o emancypacji młodej kobiety. Carol Danvers od dzieciństwa musiała stawiać czoła facetom wmawiającym jej, że coś się nie da. Nieważne, czy chodziło o wyścigi go-kartów, służbę wojskową, bądź operowanie mocami godnymi Supermana. Jej kompetencje i poczucie wartości były wciąż podkopywane. W efekcie nigdy nie miała okazji, by w pełni wykorzystać swój potencjał. Jak wiadomo, ten film jest pierwszą produkcją studia Marvel z kobietą w roli głównej. Pionierski wymiar przedsięwzięcia sprawił, że twórcy poczuli się w obowiązku, by nie tylko bawić, ale również edukować widownię. Dać milionom dziewczynek wzór do naśladowania, napiętnować negatywne zjawiska, wskazać światło w tunelu. Ceną za to stał się niestety nadprogramowy patos, ujęcia w slow motion, pompatyczna muzyka czy wzniosłe linijki dialogu. To, że dydaktyczny smrodek mimo wszystko nie przeszkadza zbyt mocno, stanowi w dużej mierze zasługę odtwórczyni głównej tytułowej roli.
Your life began the day it nearly ended. We found you with no memory. We made you One of us. So you could live long.
Sporo radości dostarcza pomysł, by osadzić akcję utworu w latach dziewięćdziesiątych. Cofnięcie się w czasie pozwoliło twórcom nie tylko odpowiedzieć na kilka dręczących fanów cyklu pytań, ale również pobawić się ikonografią epoki. Niby to kolejny film z uniwersum M C U, ale wciąż ciekawy. Idealny dla fanów takich postaci jak Iron Man, Kapitan Ameryka czy Thor. Do tego grona na pewno dojdą kobiety, które nie były fankami filmów Marvela. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym odcinku trzy K. Dziękuję za uwagę i zapraszam do sal kinowych.